Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. Dzisiaj mam dla Was bardzo prosty i bardzo szybki pomysł na zrobienie gwiazdki jako świątecznej dekoracji albo zimowej dekoracji z klamerek do prania i tutaj jeszcze mam do tego klej. Mam 5 klamerek i rozkładam je w ten sposób i w ten sposób uzyskam 10 części. I teraz biorę dwie części i sklejam o tak, tą płaską stroną. Do tego potrzebuję oczywiście klej i nakładam na tę płaską stronę dużo kleju. I przyklejam drugą część. I w ten sposób sklejam wszystkie części i będę mieć 5 ramion gwiazdki. I teraz 5 elementów jest gotowych. Teraz muszę skleić te ramiona ze sobą i będę w tym miejscu nakładać klej. I ze zwykłym klejem nie bardzo chciało się trzymać, dlatego użyłam tutaj w środku kleju gorącego, tego w pistolecie, co widzicie z tyłu. I w ten sposób mam gwiazdkę. To jest urocza gwiazdka drewniana, czyli ekologiczna. Teraz jest moda na ozdoby drewniane, można ją powiesić, można ją jakoś inaczej ozdobić, na przykład posprejować na srebrno. Ostatnio właśnie też miałam taką farbę. Wydaje mi się, że jeżeli ładnie się sklei z tym klejem, tak żeby nie było go widać, tak jak tutaj w moim przypadku, to może być taka naturalna. Naturalne drewno jest też bardzo ładne. I jak widzicie, bardzo prosty i szybki sposób na zrobienie takiej ciekawej ozdoby. No i oczywiście mam nadzieję, że Wam się ten filmik podobał. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału i zapraszam do oglądania innych filmików na naszym kanale.